Witajcie moi drodzy przyjaciele na dzisiejszym filmie, na którym chciałbym Wam przez chwilę poopowiadać, podzielić się moimi przemyśleniami na temat związków, relacji z ludźmi, w szczególności na naszej drodze duchowej, na drodze duchowego rozwoju. Zapraszam. Dzisiaj nie chcę się skupiać na relacjach takich partnerskich, czy mówić o bliźniaczych płomieniach, bo o tym już wspominałem trochę wcześniej. Link do tego filmu umieszczę po tej stronie ekranu. Dzisiaj chciałbym porozmawiać chwilę o takich relacjach z ludźmi, których na przykład spotykamy na ulicy, albo z jakąś trochę dalszą rodziną, z kimś, z kim nie mamy tak często kontaktu, a co na drodze duchowej i pod wpływem naszego rozwoju może być i często jest bardzo, bardzo dużym po prostu wyzwaniem. Takie relacje z ludźmi. Te związki z ludźmi są wyzwaniem w zasadzie z dwóch powodów. Po pierwsze, albo my mamy rację, albo oni i nigdy nie wiadomo, kto ma rację, a może jest jeszcze trzecia ewentualność, może nikt nie ma racji w ogóle. Może w ogóle coś takiego jak koncept racji, posiadanie jej, może to w całości jest po prostu nieprawdziwe. I nie ma czegoś takiego, że ty masz rację, a ktoś jej nie ma i ktoś się powinien zachowywać w jakiś sposób, a ty się nie powinieneś zachowywać w inny sposób i że nie powinno być tak, jak jest, albo tak, jak się wydarzyło do tej pory. Może całe to możemy po prostu podważyć. Podważyć. Wziąć oddech i oddać. Oddech i oddać. Na pewno pamiętacie, jak wielokrotnie mówię o tym, mistrzowie o tym wspominają również, że sami jesteśmy stwórcami naszego doświadczenia. Teraz ten koncept racji, no to on jest taki, bywa zabarwiony ego dość mocno. Przy czym to są tak naprawdę dwa aspekty. Pierwszy jest taki, że na przykład jest wiele miejsc, w których nasza gdzieś cywilizacja czy ludzie po prostu się mylą, a jak ktoś myśli, że się ludzie nie mylą, no to niech sobie poczyta książki historii i niech zobaczy, że no w środku jest takie poczucie, że a No właśnie, że coś chce iść dalej, że coś chce ewoluować i że mamy nie powtarzać tych patologii, które robiliśmy wcześniej, tylko próbować po prostu z nich wyjść, próbować je porzucić, próbować pozwolić po prostu na to, żeby zadziała się zmiana. Po prostu próbować, tak na spokojnie, tak? Pozwolić. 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 Może istnieje jakaś metoda, żeby jednak robić rzeczy inaczej i nie powtarzać po prostu tego starego bólu, tych starych pomyłek. Jezus, Jeszua, wielokrotnie mówił o tak zwanym grzechu. Takie pojęcie duchowe to po prostu pomyłki, że coś jest nie halo, że coś można zrobić inaczej, czyli można poznać tą prawdę, która nas wyzwoli. No i tam jest ten element poznaj prawdę, ona cię wyzwoli, czyli coś, wymagane jest jakieś działanie, jakaś zmiana, jakiś taki pstryczek. Coś trzeba zrobić. Teraz, czym jest to coś, co wymaga właśnie tego takiego przełączenia? Czy to jest tylko to, że tutaj nikt nie ma racji? Czy może to jest coś głębiej? Głębiej. I teraz nie chodzi mi o to, żebyś tylko i wyłącznie gdzieś na poziomie słów mnie słuchał, czy słuchała. Tylko dużo bardziej mi zależy na tym, żeby po prostu poczuć. Poczuć, o właśnie, poczuć tą głębię. Głębię. O właśnie. Właśnie tak. Po prostu poczuć. Tak więc jak czujesz tą głębię, to gdzie są te problemy międzyludzkie? Gdzie to wszystko się podziało? Gdzie one są? Czy one dalej w ogóle są? Jak jest to poczucie, ta słodycz. I teraz, czy nie jest tak, że bez tego poczucia, bez tego królestwa, bez tego czegoś, co staram się tutaj przekazać, pomimo tego, że słowami się nie da, ale możemy na to wskazywać, to jak ty jesteś w tym, to gdzie jest problem międzyludzki? Masz teraz jakiś problem z czymś? Czy może te problemy po prostu Się rozpływają. Już teraz w ogóle cała koncepcja problemu raz i to wszystko gdzieś przeminęło z wiatrem. Tak jakby tego nigdy nie było. Po prostu zniknęło. Ale skoro jak tego stanu nie ma, no to oczywiście te myśli o problemach zaraz, zaraz wrócą. Czy możemy po prostu nie wychodzić z tego królestwa? Może to jest jedyna rzecz, jaka jest do zrobienia. Po prostu przestać wychodzić. I teraz wracamy do tego tematu naszych dzisiejszych rozważań. No ale jesteś sobie w tym królestwie, w tym pokoju, może ten film ci dał, to pomógł ci to odzyskać, może po prostu sobie pomedytowałeś, może po prostu przyszedł do ciebie ten stan pokoju całkowicie spontanicznie. No i teraz przychodzi gdzieś twoje życie, dzień ci gdzieś biegnie dalej. No jest jakaś stara sytuacja. Jakiś stary schemat się pojawia, bo jesteś w coś tam uwikłany. I wchodzą stare emocje w tobie. Coś się podnosi. Coś cię gdzieś tam zaczyna boleć. Coś cię zaczyna gdzieś gnieść. I teraz masz wybór. Czy pozostaniesz w tym uwalnianiu, dalej zachowując ten pokój królestwa? Czy wybierzesz, o, teraz zacznę sobie obwiniać tą osobę. Albo teraz zacznę sobie siebie obwiniać. Albo teraz cały świat jest zły. Teraz ja na wszystko strzelam focha. Teraz zaczynam wierzyć we wszystkie teorie spiskowe. Po prostu, czy nie możemy po prostu tu i teraz dalej wybierać pokoju? Dalej wybierać pokoju. I okej, rozumiem, dzieje się coś, coś cię sprowokowało, gdzieś coś wychodzi, ale to jest oznaka łaski i miłości, że po prostu jakaś istota kocha cię na tyle, że pozwala ci sobie odsapnąć, ale jak przychodzi czas dla twojego dobra, na naukę, na rozwój, żebyś naprawdę wrócił do tego królestwa całym sobą, to wszystko, co tym królestwem nie jest, podnosi się w tobie, podnosi się w tobie, żeby się uwolniło, żebyś tylko na to popatrzył, żebyś tylko z tym pobył przez chwilę, tak przez chwilkę, naprawdę przez chwilkę. Bo to nie chodzi o to, że ty masz te wszystkie problemy, że one mają zostać do końca twojego życia, że one są takie, wiesz, ważne, cenne i że w ogóle nie będzie ci dane nigdy zaznać tego pokoju, to jesteś tylko po prostu proszony, oddaj. Oddaj. Oddaj to poczucie winy. Oddaj to, że ktoś tu robi nie tak. Oddaj to, że ktoś ma rację, ty jej nie masz, albo że ty masz rację, a ktoś nie. Oddaj to, bo to jest tylko blokada niepotrzebna. To oddaj tak. Właśnie, poczuj. Poczuj. Tylko poczuj. Poczuj. Właśnie. Tylko oddajesz. Nic nie robisz. Oddajesz. Relaksujesz się. I oddajesz. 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 Po prostu jesteś. Jesteś. I teraz w tym stanie na przykład kogoś spotkasz. Zobaczysz jakąś osobę, która, będziesz to widział, ona nie jest w królestwie. Ona jest tak jak ty kiedyś. W starych swoich jakichś bólach w głowie gdzieś tam pędzi sobie, dręczy siebie. Takich ludzi jest większość. Co zrobisz? Wyjdziesz sobie ze swojego królestwa, żeby go uratować? Po prostu tylko w nim pozostaniesz i z tego stanu królestwa będą przychodzić do ciebie słowa. <laughs> Jeszua tak mówił. Jezus o tym mówił, że będą do ciebie przychodzić słowa, że Duch ci podpowie, co masz powiedzieć, jak masz zareagować. Bo czasami masz coś powiedzieć, masz zareagować, masz jakby zdecydowanie coś tutaj postawić przed daną osobą, że ona się zatrzymała, a okej, dobra, muszę przemyśleć swoje zachowanie, bo tak się nie da. Bo to bycie agresywnym i opryskliwym wobec tego konkretnego człowieka z jakiegoś powodu nie działa i ja czuję, że stop, stop. I kogoś to może zatrzymać. Innym razem ktoś jest tak już bardzo w bólu, że czujesz tylko miłość po prostu. I nie czujesz, żeby w ogóle na nic zwracać uwagi. Jesteś taką bardzo subtelną, łagodną po prostu przestrzenią, w której ta osoba się z tym spotka i tak nagle może coś się rozpuści, coś w niej się rozpuści, może to będzie coś małego. Może ona po prostu przez chociaż parę minut, jak będzie przy tobie, poczuje się lepiej. A to już jest dużo. To o to właśnie chodzi. No to o te parę minut wspólnego po prostu przebywania, w którym ty uzdrawiasz. Uzdrawiasz siebie, uzdrawiasz ten świat, ale ten świat to ty, więc uzdrawiasz siebie i masz okazję bycia tym Chrystusem wobec wszystkiego, wobec każdej osoby. Okej, wow, tu jest jakiś ból. I ja czuję ból drugiej osoby, czuję go w sobie i nie wiem, czy on jest mój, czy tej osoby. I po prostu pozwalam.
Niech to się leczy. Niech to się leczy. Ja to widzę, niech to się leczy. No właśnie o to w tym chodzi, żeby to wychodziło, żeby się uzdrawiało. Żeby się uzdrawiało. I teraz ten proces uzdrawiania może być naprawdę lekki. On może być taką twoją radością, taką twoją słodyczą, twoją praktyką taką duchową, że pozwalam. Pozwalam na to, żeby moje wszystkie stare schematy gdzieś odchodziły, gdzieś odpływały. I tu jest miejsce, w którym dla mnie osobiście nauki wschodu mają pewien, może nie problem, nazwałbym to pewną nieścisłością, że jest ten koncept oświecenia, że przychodzi moment i ty jesteś oświecony i wow, i mamy wszyscy czekać, aż będziemy oświeceni. Znaczy to, <laughs> tutaj dla mnie ta droga chrześcijańska, ale nierozumiana jako religia, proszę, jak po prostu dostaję komentarze, że o coś tam, jakiś hejt na religię, na Kościół katolicki, czy na jakikolwiek inny, to co ja mówię, nie ma nic wspólnego z żadną religią. Dla mnie to, czego... <laughs> Był takie pytanie ktoś kiedyś zadał Jeszui. Zadał pytanie właśnie o religię, właśnie o religie chrześcijańskie. A jego odpowiedź była, nie wiem, za moich czasów nie było czegoś takiego. No i <laughs> ja się odnoszę tylko i wyłącznie do jego nauczań, tak naprawdę. Do jego bardzo głębokich, mistycznych nauczań i tych prawd, które przynosił wtedy, jak chodził po ziemi i przynosi dalej teraz nam z góry. Nie czekaj na oświecenie. Bo oświecenie jest tu i teraz, bo to jest tylko ten stan. Ten stan rozpuszczania, stan patrzenia, stan takiego, ten stan taki zen. I ten umysł mistrza, on jest tu i teraz. Ty możesz go mieć w tej sekundzie, ale możesz też w tej sekundzie go nie mieć, bo na przykład z niego zrezygnujesz, bo słuchaj, ktoś przed tobą pali fajkę i śmierdzi. Ja nie wiem, ty czekasz na przystanku. Albo możesz go nie mieć, bo pani w urzędzie jest niemiła. No kurczę, jakbyś pracował w takim urzędzie, też byś był niemiły. No, <laughs> no po prostu ten umysł jest w nas. Jest w nas, ten umysł Chrystusa. I tylko pozwolić mu być i w tej łagodności właśnie rozpuszczać. I ta łagodność jest łagodnością wobec procesu, wobec tego, co przychodzi, ale to nie jest zawsze łagodność taka, że świat mówi, że to jest wszystko takie cacy, cacy, cacy. Że jesteś taki super świętobliwy i nikomu nigdy nie powiesz czegoś. Czasami może nawet na kogoś przeklniesz i nakrzyczysz i to będzie z ducha. Bo jeżeli ktoś z was kiedyś robił jakiś remont albo coś budował, mieliście jakąś ekipę budowlaną, Oczywiście zdarzają się przypadki, że to są ludzie świadomi, mniej lub bardziej, i można to wszystko robić, nazwijmy to po dobroci. Ale może się zdarzyć moment, że dla kogoś po prostu światłem jest ponownie granica. I czuj w środku, co się w tobie podnosi, bo w szczególności ci z was, którzy gdzieś w toku swojego życia wypierali po prostu tą gdzieś tą, nazwijmy to męską stronę, tą stronę taką zdecydowaną, tą stronę, która potrafi powiedzieć nie, kiedy to jest potrzebne i być w tym nieugięta. To jeżeli to wypierałeś, to życie będzie cię tak prowadzić, żebyś przestał to wypierać i żebyś zaczął to w odpowiednich momentach wykorzystywać, bo to, co wyparłeś, spowodowało, że twoje życie się potoczyło tak, a nie inaczej, że są w nim takie obszary, a nie inne. A to jest właśnie z miłości, żeby cię nauczyć, że okej, odpuszczam, puszczam, puszczam. I po prostu idziesz za tym, co przychodzi. Idziesz za tym. Idziesz. Idziesz. Właśnie tak. Pięknie. Dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, trzymajcie się.